Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Sacrifice. I teraz przechodzimy dalej.
Scarcely describe the horror of what came next. It cannot be. Marduk.
Greetings, old friend, but they call me Asher here.
Why have you come?
Our bargain is incomplete. Your rivals have fallen, but our reckoning is not yet fulfilled.
My rivals. You destroyed everything. The very earth was crumbling beneath my feet.
Do not blame yourself overmuch. The doom of Jera was preordained. Content yourself that you were but a pawn, as you will be again.
Wow, ale nasza armia. Jadugar, Marduk i ja. Daj sobie tutaj stój. Ej, srebrne grzbiety już nawet mam. 3. Fajnie. Nie, 2. Pomyłka. Czy ja teraz będę walczył z Eldredem? Jeżeli tak, to muszę wam powiedzieć, że to jest kurde bardzo fajnie zrobione. Ej, ale chwila, czy Jadugar... Marduk nie ma ołtarza.
Periora. Perox.
Marduk nie ma ołtarza, to mi się nie podoba. Tam jest Eldred, Toczek. Czemu jest też Stratosa? Ma nawet Persefony. Nie mam więcej pytań, po prostu nie mam.
Zaklęcie niegotowe. Zaklęcie niegotowe.
O, a kto tam jest? Charlotte.
Nostro. Niktu.
No pozbądźmy się Charlotte.
Wróg na horyzoncie!
Klatu. Culpa. Boris. Do ataku!
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Po prostu pozbądźmy się Charlotte.
Peran. Petru. Eliro. Domin. Petru. Natrak.
Dobra, Charlotte już nie ma. O, ja go chciałem zabić. Teraz trzeba tylko poczekać aż to...
Chrońcie mnie!
No nie, wy jesteście naładowani, uciekać mi stąd. Dobra, ta chmura już powinna zniknąć.
Boris. Kazan.
Właśnie. A ja sobie to wszystko ładnie tutaj pozbieram.
Krixen. Klat. Animus. Kentetsu.
Niktu. Flamma. Nostra. Flamma.
Liczę, że uda mi się zdobyć jakąś ładną sumkę z tych dusz.
Verat. Niktu. Periora.
Uda mi się nawrócić coś.
Domine. Kazan. Bethu. Danorum. Kazan. Natrak.
Zaklęcie niegotowe.
Gaza.
A, Eldred, smoki.
Periora.
Co tam jest? Tam też jest Eldreda.
Vobis. Sanctum. Danorum.
No i smolca, i smoki.
Kentetsu.
Dziwne.
Periora.
Szkoda, że ja grając nim nie mogłem mieć takich fajnych połączeń.
Flamma. Domine. Sanctum. Crixa.
Wróg na horyzoncie! Zaklęcie niegotowe.
Widzę, że on ma w ogóle całkiem niezłą sumę, jeżeli chodzi o duszę.
Zaklęcie niegotowe.
Totte. Carpe. Animus. Natrak. Domine.
Ale zajmijmy się może Charlotte, a później Eldredem.
Zaklęcie niegotowe.
Tar. Natrak.
Wykończmy najpierw jakieś słabe ogniwa.
Illo.
Wróg na horyzoncie!
Animus.
No, przyszła.
Do ataku! Do ataku!
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Diem. Vobis. Nostra. Kazan. Carpe.
Oj.
Totte.
Odsuńmy się. Lepiej.
Animus. Kazan. Kentetsu.
Tak dla własnego dobra.
Carpe. Elil. Animus. Carpe Vobis. Do ataku!
Zabijcie go. Na co wy czekacie?
Periora. Elil.
Dobra.
Chrońcie mnie!
Nie, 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 nie.
Naprzód!
Zawsze zapominam, że oni się naładują tymi piorunami.
Nostra. Danorum. Flam. Totte. Perox. Culpa. Illo.
Gdzie jest Eldred?
Cel poza zasięgiem.
Nie mam pojęcia.
Naprzód! Do ataku! Flam. Klat.
Twoi podwładni zostali zaatakowani. Twój mag został zaatakowany.
Kentetsu.
No niestety wzięła.
Elil.
Danorum. Animus.
Co wy tam robicie? O, tam się biją. To chyba wulkan.
Chrońcie mnie!
No dokładnie wulkan.
Animus.
Nieprawidłowy cel.
Danorum. Sanctum. Carpe. Danorum.
Ciekawe, kto to stworzył.
Danorum.
Bo to widzę, że wszyscy mają chyba wszystkie czary.
Carpe. Verat. Natrak.
Zaklęcie niegotowe.
Nictu. Pethu.
O, toczek. Ciekawe czyj. Marduka.
Culpa. Tar. Ferox.
Wróg na horyzoncie!
O kurde, ale ona tam ma też tych dusz.
Dotte.
Znaczy stworów.
Animus. Nictu.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Zabijcie ją.
Naprzód! Do ataku!
Ją!
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
I ty uciekaj.
Carpe. Verabet. Illo.
Ej, Ikaryjczyk. Zaczaj się na moje manahiry. Mendo ty jedna.
Eli.
Chyba. Nie dzisiaj.
Animus. Gaza. Chrońcie mnie! Vermitrax. Domine.
Dobra, pozbądźmy się tej Charlotte, tylko by trzeba było jakoś to zrobić tak, żeby
Wróg na horyzoncie!
te toczki tutaj
No.
szybko się ich pozbyć.
Kul. Bobis.
Twój mag został zaatakowany.
No i super.
Zaklęcie niegotowe.
Kazan. Veratu.
Twoi podwładni giną.
Animus.
Naprawdę nie zdążyli uciec?
Carpe. Domine. Do ataku! Vera. Kazan.
Zabić ją.
Zniszczyć ten budynek!
Ile tam jest tych trzech? No to już niestety muszę ich załatwić. Nie mam innego wyjścia.
Vera. Periorati. Do ataku! Pethu. Vera. Sanctu.
Chociaż trochę to potrwa.
Flam.
Nie powiem, że nie.
Animus.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Użyjmy tornada. Lepiej się wycofajmy. Myślę, że ją też wciągnie. No tak, ty masz jeszcze oczywiście czary charnela, no. Jak żeby mogły być inaczej.